Witaski! Dziś pierwszy sukces zaliczony, udało się dotrzeć do lasu, bo przedwczoraj zrobiłem 100 km tylko po to, żeby się dowiedzieć, że nie ma gdzie zaparkować. Wczoraj też brędza była, a dzisiaj miejscóweczka cienka, ale atakuje tutaj byków, biega kilka takich cieniasów. Ale może coś, kurde, tu wychodzi na tą marchew. Jak tu byłem ostatnio, to jeszcze buraki były, ale widać, że coś się... O, <laughs> haha. Siema Wiktor. Co my tu mamy? <laughs> Miejscóweczka pod specjalnym nadzorem. <laughs> Foto pułapeczka cacy. Ciekawe, ile taka warta. Z powiadomieniem ze 400 już pewnie ktoś jedzie do mnie. <laughs> Widać by nie przychodzą, ale świeżych śladów tak za specjalnie. To już takie namarznięte z przedwczoraj. <laughs> Ale lecimy. Dzisiaj mam w planie znaleźć którąś od tych 6 szczurków, które tu biegają. <laughs> Ale fajnie, bo te białe gówno już znika. To może... A i widać tam by nie coś rabowały. Dzieje się trochę. No i byłyby nie. W dobrym miejscu jestem. Ale ile z nocy zginęło tego białego ówna. Nie wiem jak tam dalej, ale tak jak tutaj to dzisiaj chodzenie to będzie bajka. Nie muszę nic znaleźć, ale samo to, że nie muszę walczyć o każdy krok w tym ównie, to już jest sukces. Grzeję teraz. Tu niedaleko są takie 3 młodniki. To je przeczeszę, sprawdzę. Może jeszcze coś tam zostawiły, ale nie podpalam się jakoś za specjalnie. Bo tu kilka takich szczurków biega, one nie są za duże. W zeszłym roku znalazłem tutaj jedno, ale też ona była bez szału. Ale grzeję, popatrzę, też tutaj mam do sprawdzenia trochę dalej. Za łosiem zobaczę. Może coś się wydarzy, ale jak się idzie. <laughs> Miodzio. Promocja na marchew była czy kij. Ale wiadomo dlaczego tam nie wychodziły, bo tutaj mają na lesie. I wcinają tylko te kurde ślady, to chyba bardziej są łaniowe, bo one takie ostrawe trochę. <laughs> Ale tak czy owak zapowiadają się ciekawie te świerczki. <laughs> Wschód słońca w lesie. Tak, żebym umiał trochę focić, to bym dopiero tutaj kadrów wyciągnął.
<laughs> Ale że mam pojęcie o tym, żadne to grzeje dalej. Ależ jak mi było tęskno za takim chodzeniem. Bez tego białego. <clears throat> Ale fajnie tu się chodzi. Elegancko, ale na lesie jest jeszcze jego. Są miejsca takie, że jeszcze gdzieś w kolano można wdepnąć. Ale na razie fajnie, fajnie jest. Kurde, aż chce się chodzić. A tym bardziej, że się widzi, że nie samemu tu się chodzi. <laughs> Może zrobię zdjęcie i zapodam tak jak teraz wysyp jest w netach, że znalezione tylko ówno. <laughs> Lecimy. Szczygła coś frąbało, takie żółte te końcówki. Czy to jakiś inny ptaszek ktoś ogarnia? Mi pierwsze skojarzenie ze szczygiełkiem. Ale te kilkanaście wypadów po śniegu zrobiło robotę. O tak jak teraz się wdrapałem tutaj na góry szczyt i zero zadyszki. Kondycja jest. Ale fajna miejscowa. Kurde, nieraz bez rzutu można się zatrzymać i zerknąć. <laughs> Jaki się odpalił. Kurwa, romantyk leśny, nie daj chu. <laughs> O, za długo już nic nie podniosłem. I beret bardziej niż zwykle chyba. <laughs> Pokazuje zrycie. Trochę tu buszowały, okorowały jak należy, tylko jakaś dziwna taka ta przycinka tu była. Czyżby specjalnie położyli i zostawili, żeby sobie jelenie obgryzały? Ale dały czadu. <laughs> Może gdzieś coś przyhaczyło gałązkę, jak uzupełniał. <laughs> Ktoś wie, co to za ptaszek? Fajnie śpiewa. Pies mąż szykuje. Ale daje naprawdę fajnie. Łosiek jest w rewirze. I to kolejny, który ma koszmary. Bo coś mu się przyśniło takiego, że od razu kiper. <laughs> Uhuhu. Ale kurde, klasa dzisiaj jest bez kitu. Już mam kilometrów trochę za sobą, a zero odczuwalnego w nogach praktycznie. <laughs> Nie kurde, ten łosiek tutaj się kręcił? Może gdzieś coś? <laughs> Nie obraziłbym się.
Łani. Pocisnęła. Tu ciekawe znalezisko, niby nic wielkiego. Marchew, kukurydza. <laughs> Co to za jakieś odpady zbożowe, lizaweczki. Ale tutaj właśnie tam dalej, za tymi świerkami stamtąd wracam. Tam byni kilka urzęduje. I <laughs> trzeba to miejsce odwiedzać, bo on tak z boku. Dziki urzędowały ostro, ale fajnie, fajnie, może coś to, tym bardziej, że fajnie jest dojazd. To można podjechać tylko i zerknąć. <laughs> Dobrze, dobrze, trzeba pilnować mety. Ale aż się w szok władowałem. Nie wiem, czy będzie widać. Ale już ponad dychę strzeliłem. <laughs> A w nogach luzik. O, jakie ten. Jaki komfort. <laughs> I radocha z samego tego, że nogi mają siłę chodzić. Bo po tym śniegu to była masakra. Po 5 kilometrach to już miał człowiek dość. A tutaj dyszka i jeszcze <laughs> dopiero się rozgląda, gdzie by skoczyć, w które miejsce by zajrzeć. <laughs> Dobrze, niech se zima idzie już. Nie będę tęsknił. Wataha wilków cięła. <laughs> Chociaż z drugiej strony... Nie, to tak akurat jeleń, ale dużo strasznie widuję tu śladów teraz tutaj. I te szkielety jakichś tych zjedzonych saren. Cuda zamki mogą być naprawdę wilczki, bo te tropy takie dosyć duże. <laughs> Ciekawie, ciekawie. Mógłby położyć jakiegoś jelenia konkretnego. To bym chętnie przytulił wieniec. <laughs> Krzaki przemierzyłem, góry pokonałem, do młodnika idę, tyki nie widziałem. O kurwa, masakra. Słaby ten rejon jest okrutnie. Ale zaowocuje to trochę później, jak już zacznę gubić, bo nie będę tracił czasu na niego. Wyprawa dobiega końca. Jedyny sukces, nie no może nie jedyny. Jeden z sukcesów to, że ponad 15 strzeliłem, a nie czuję tego w nogach, bo naprawdę już się coraz fajniej chodzi. Tak jak dzisiaj to już było klasa po tych ostatnich takich kurde mordęgach. I co? Fotopułapeczka jedyna, taka ciekawa obserwacja, znalezisko, ale uspokajam, została. Nie zmieniła właściciela. Choć podejrzewam, żeby była na plantacji Maryśki, to bym się nie zastanawiał 3 sekund, tylko by była spakowana. Ale trochę żałuję, że nie pomyślałem. Pomogłem zerknąć w nią, zobaczyć, co się nagrało. Co tam za bynie przychodzą, ale z obserwacji tych dzisiejszych To same łanie tu są. Jakieś tam przy nich szpicery i nic po ten. Nic poza tym. Gdzieś te bynie, co tu były, gdzieś wybyły. Tylko dzików banda przyleciała. Nie wiem, czy to one je przypłoszyły, czy o co chodzi, ale... No tak czy owak gul chodzi, bo Przemo wysłał przed chwilą fotę zrzutu ze 4 kilo. Uhuhu. A u mnie cienizna. Ale już jest fajnie, jutro ruszam w inne rewiry. Może w końcu i u mnie się zacznie świeżynkowe zbieranie. Do następnej wyprawy. Norcioż.